Trochę zły jestem jednego biegu, ale to chyba przez pryzmat całego dnia jakiś jestem dzisiaj. Nie taki jak zawsze żywy, jakiś ogarnięty, po prostu od początku dnia się źle dzisiaj czuję i taka jazda też była dzisiaj w kratkę. Do tego te warunki torowe też były takie nie za ciekawe, bo się rozwalał tor i po raz kolejny nasuwa się pytanie, na co są ci komisarze toru. No i co? No i tyle, no ostatni bieg, czwarte pole, gdzie we Wrocławiu czwarte pole to jest chyba największa bolączka, bo rzadko się wygrywa starty. No i niestety remis. No, nie róbmy wielkiej afery spoza jednego meczu. Ja zresztą mam teraz napięty tydzień, bo wtorek Szwecja, czwartek do Berlina jedziemy, no i sobota Mistrzostwa Świata, więc ja na pewno nie będę trenował przy W69. Wygraliśmy z Woffindenem, tak?
Tak, wygraliście z Hampelem.
Aha, no to fajnie, że tak powiem, bo nawet nie wiedziałem, że jechałem z nim dwa razy.